Hej, dzień dobry, ja jestem Aleksandra i nagrywam krótki wstęp z ręki po raz kolejny. Więc w każdym razie chciałam Wam powiedzieć, że w tym materiale pokażę Wam zdjęcia i filmiki, które pokazują wnętrze mojego akademika, bo właśnie w akademiku mieszkałam przez pierwszy rok moich studiów. A ponieważ wiem, że osoby, które są przed zamieszkaniem w takim miejscu, chcą wiedzieć, jak ono wygląda, a materiałów w internecie jest bardzo mało, to dzielę się tym, co widziałam w tym filmiku oraz w podcastach, w którym opowiadam o tym, jak życie w domu studenta wygląda. Więc jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam. I powiem jeszcze tylko tyle, że mieszkałam w domu studenta numer 3 Uniwersytetu Warszawskiego i to jest ten akademik na Pradze. Więc jeśli to właśnie tam trafi ktoś z Was, no to już macie dokładnie pokazane, jak on wygląda. Zaznaczę tylko, że trafiłam na bardzo dobry pokój, na piętrze, które zostało odnowione, a nie każdy pokój ma tak nowe meble, jak zobaczycie na moim filmiku, bo część jest faktycznie jak z takiego PRL-u, więc ja akurat trafiłam bardzo dobrze. No ale dobra, już kończę, chyba powiedziałam wszystko, więc jedziemy. Hej, więc nagrywam dzisiaj dla Was room tour po moim pokoju w akademiku. Więc zacznijmy od drzwi, na których mam takie fajne lustro, a tuż obok mam wieszaczek i stojak na buty. I tak, ta torba to jest moja torba łazienkowa, w której mam papier, mydło i ręcznik, z którymi zawsze chodzę do łazienki. Tu mamy taką wysoką półkę i tutaj w tym koszu trzymam pranie. Lodówka, na której zwykle stawiam niepozmywane naczynia. Natomiast te pozmywane stawiam na parapecie, żeby wyschły.
Dodatkowe krzesło, kosz, czajnik. W tym pudełku trzymam jakieś różne rzeczy kuchenne typu blender, pojemniki na jedzenie. A tu jest gofrownica. To puste łóżko robi mi za kanapę, powiedzmy. A tu w tej pierwszej szufladzie mam jedzenie typu makarony, ryż czy jakieś inne takie rzeczy. A w tej drugiej mam naczynia. Zasłony, które bardzo trudno było mi powiesić. Musiałam zdjąć materac z łóżka, postawić na nim krzesło na tym łóżku i dopiero wejść na to krzesło i powiesić te zasłonki. Ale się udało. I nie skręciłam kręgosłupa. Tu na suficie mamy lampę i czujnik dymu, więc tak, lepiej tu nie palić. I ja osobiście bałam się nawet zapalać świeczki. Moje łóżko razem z moimi ozdobami, które powiesiłam na haczykach, które się później od ściany odklejają i nie zostawiają na nich śladów, więc bardzo je Wam polecam. Tutaj natomiast mam rzeczy łazienkowe, a tu takie różne inne, typu torby na zakupy, jakieś pudełka, jakieś takie pierdoły. Tutaj są dwa biurka, które złączyłam w jedno, żeby mieć po prostu większe. I ostatnia rzecz, ostatni mebel to szafa. Zapełniłam ją całą moimi ciuchami i maszyną do szycia. Tak, mam dużo ciuchów, a nie będę Wam tego pokazywać. I walizka. Tutaj jeszcze na górze mamy lampkę, która daje bardzo fajne światło. I koniec. Podłoga wygląda tak. I jeszcze pokażę Wam ostatni rzut. Pokażę Wam, jak wygląda pokój z perspektywy, jak się wchodzi od drzwi. Jak widzicie, jest spory, przynajmniej długi. I zapewne w tle słyszycie jeszcze głosy sprzątaczek. No cóż, takie życie w akademiku. Pa, pa.